Ja myślę, że tutaj nie ma co dużo dodawać po tym wystąpieniu pana ministra Krajewskiego. Chciałabym Państwu przede wszystkim życzyć dobrego biznesu. Tym, którzy wystawiają się tutaj na tych targach, abyście znaleźli nowych klientów i zawiązali nowe, opłacalne biznesy. Tych, którzy odwiedzają te targi, aby znaleźli dobrych dostawców, sprawdzonych dostawców. Tego Wam wszystkim życzę. Oczywiście ja jako przedstawicielka Ministerstwa Klimatu i Środowiska też życzyłabym sobie, i to się już dzieje, żeby biznes, również ten związany z produkcją żywności, rozwijał się w sposób zrównoważony. I tak też się dzieje. Za chwilę też będzie debata o jednym z elementów, małym, a jednak dużym, o systemie kaucyjnym, który bardzo może się przyczynić właśnie w kierunku zrównoważonego rozwoju, żebyśmy dbali o nasze środowisko, nie zaśmiecali go. Życzę owocnych rozmów. Dziękuję bardzo.